Witam w kolejnym odcinku Współczynnika Dolly. Dzisiaj, zgodnie z zapowiedzią, odcinek zagraniczny, a w nim również zgodnie z zapowiedzią rozpoczynamy zabawę z nową stacją zagraniczną. Mianowicie dzisiaj dowiemy się, ile teleturniejów, które w Chorwacji były emitowane na antenie stacji HRT1, która jest chorwackim odpowiednikiem polskiej TVP1, miały swoje brytyjskie wersje. Ale po kolei. HRT1, jak już powiedziałem, to jest polski odpowiednik TVP1. Wcześniej ta stacja nazywała się TVZ1. No, od rozpadu Jugosławii nazywa się po prostu HRT1, Hrvatska Radiotelewizja. I na antenie HRT1 do tej pory było 8 teleturniejów, które miały co najmniej jedną wersję zagraniczną. Te teleturnieje to Tko želi biti milijunaš, czyli milionerzy, Najslabija karika, czyli najsłabsze ogniwo, Potjera, czyli The Chase, Kolo Sreće, czyli Koło Fortuny, Izazov, czyli Vabank, 1 protiv 100, czyli 1 kontra 100, Sve u sedam oraz Brojke i Slova. To jest chorwacka wersja Countdown. No i cóż, 8 teleturniejów, które miały co najmniej jedną wersję zagraniczną. A przynajmniej tylu się doliczyłem. No i teraz, ile teleturniejów z tej ósemki miało swoje brytyjskie wersje na antenie stacji ITV? ITV, najstarsza, pierwsza brytyjska komercyjna stacja telewizyjna, pierwszy duży konkurent BBC, powstały w roku 1955 i od tej pory na antenie ITV gościło, no bagatela, jakieś 70-80 teleturniejów. Wśród nich znalazły się takie, które miały wersje chorwackie i to w dodatku emitowane na antenie stacji HRT1. A teleturnieje te to Who Wants to be a Millionaire, czyli brytyjscy milionerzy, The Chase, Jeopardy, czyli brytyjski Vabank oraz Wheel of Fortune, czyli brytyjska wersja Koła Fortuny. A to oznacza, że współczynnik Dolly dla kanału ITV względem HRT1 wynosi równo 50%. Mam nadzieję, że odcinek Wam się podobał. Dziękuję Wam za uwagę. Do zobaczenia w kolejnym odcinku Współczynnika Dolly. Cześć!